Zadanie dwudzieste siódme. Wyznacz dziedzinę funkcji, która jest opisana wzorem f od x to się równa cztery odjąć dwanaście x pod pierwiastkiem kwadratowym dodać dwanaście. I tutaj znowu musimy pamiętać o tym, że jak znowu, bo w zadaniach wcześniejszych mieliśmy identyczne przypadki, czy tam podobne przypadki. Musimy pamiętać o tym, że jeżeli mamy pierwiastek kwadratowy, który rozważamy na zbiorze liczb rzeczywistych, to w zbiorze liczb rzeczywistych liczba, która, liczba czy wyrażenie, które stoi pod pierwiastkiem kwadratowym, to musi być liczba większa bądź równa zero, bądź wyrażenie, które stoi pod tym pierwiastkiem, musi być większe bądź równe zero. Czyli chcąc wyznaczyć dziedzinę tej funkcji, musimy najpierw zapisać założenie. Założenie to wygląda w ten sposób, że cztery odjąć dwanaście x musi być większe bądź równe zero. I teraz czwórkę przeniesiemy sobie na prawą stronę nierówności, pamiętając o zmianie znaku. Stąd uzyskujemy tutaj minus dwanaście, które musi być większe bądź równe minus cztery. Podzielimy sobie teraz całe równanie obustronnie na minus dwanaście, czyli na liczbę, która stoi tutaj przy niewiadomej. I uzyskujemy tutaj x, który jest mniejszy lub równy. Dlaczego mniejszy bądź równy? Dlatego, że jeżeli nierówność dzielimy lub mnożymy przez wartość mniejszą od zera, to znak mniejszości większości musimy zamienić na przeciwny. Kolejna sprawa. Tutaj mamy minus cztery dzielone na minus dwanaście. Jeżeli dzielimy dwie liczby mniejsze od zera, to wynik zawsze będzie dodatni, stąd tutaj zapisuję cztery dwunaste. Przy czym pamiętajmy o tym, że taki ułamek możemy skrócić. Tutaj podzielimy licznik i mianownik na cztery, uzyskując jedną trzecią. Pamiętaj o tym, że jeżeli mamy do czynienia z nierównościami, to nawet jeżeli w zadaniu nie ma o to prośby, to dobrze jest narysować wykres takiej nierówności. W tym przypadku wykres nierówności na pewno pomoże nam w odczytaniu, od-, odczytaniu określeniu dziedziny. Ponieważ x jest mniejszy lub równy liczbie jedna trzecia lub równy, to to oznacza, że jedna trzecia jest elementem przedziału, należy do przedziału, czyli muszę jedną trzecią na wykresie zaznaczyć zamalowanym kółkiem i zaznaczamy wszystkie liczby, które są mniejsze od liczby jedna trzecia. I teraz z tego wykresu odczytamy sobie dziedzinę. Dziedziną naszej funkcji są wszystkie liczby rzeczywiste z przedziału od minus nieskończoności do liczby jedna trzecia i jest to przedział prawostronnie zamknięty.